W tegorocznym rejsie bałtyckim postanowiliśmy przenieść się na zachodnie wybrzeże Szwecji i odwiedzić szkiery w okolicach Göteborga. Trasę rejsu wstępnie zaplanowaliśmy tak, aby przez wody niemieckie, następnie duńskie, dotrzeć do Kopenhagi, a po jej minięciu przeskoczyć na drugą stronę, na wody Szwecji i nimi płynąć dalej na północ. A jak to wyszło, postaramy się pokazać w filmikach, na które serdecznie zapraszamy. Załoga Bourbona w starym składzie. Ela, Paweł i Janek. No witamy, 21 maj, niedziela. Kochani, pogoda znowu piękna. Stoimy w bardzo miłym Gottskär. Wczoraj prace były serwisowe, żeśmy uzupełnili olej w silniczku, a dzisiaj z kolei przyszła pora na nabranie wody. Żeśmy wybrali wodę, ale to specjalnie wylewaliśmy właściwie tak wodę pitną, żeby troszkę zbiornik odświeżyć tą wodę. No więc będziemy nalewać teraz. Bardzo nam się podobał porcik, no ale szkoda tracić dnia. Pewnikiem gdzieś znajdziemy równie miły i podobny.
I opuszczamy tą zatokę. Ostatni przylądek, cypelek. A za nami ta bardzo miła okolica. No i powolutku odchodzimy od brzegu. Ale wiaterek mamy bardzo cieniutki. Nawet jak idziemy w otwarte morze. Paweł szuka miejsca ewentualnie bliżej na jakieś zacumowanie. A ja próbuję utrzymać jakiś rozsądny kurs do wiatru. No ale jak się zrobi rozsądny, to nierozsądna prędkość się robi i tak
Dobra, na razie to zostawimy.
źle i tak niedobrze.
Poszukamy, idziemy w kartę.
Nic na to się nie pomoże. Trzeba po prostu zrobić piwo.
I uważam, że
No i tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Bo mówiłem, że tak uważaj, żebyś mnie nie rzuciła.
No przecież kręcę się.
kurwie zaraz, no.
Kurde się babciu.
O pierwszej zrobiliśmy zwrot. Przyszliśmy na drugi hals. Teraz jedziemy tak bardziej wzdłuż brzegów. Kawałek będziemy mogli pojechać.
Bardziej w kierunku.
Bardziej w kierunku właśnie. Babciu doszedł do wniosku, że robimy kawę. No to robimy kawę. Ela zajęta manikirem,
Paniku,
Patrz, kto ci włożył tą Janek, kto ci włożył ten kubek tutaj na górę?
manikiri, pedikiry. No.
bo miał ktoś zmyć, a nie zmywaliście.
Ja pytam kto?
Ja?
Zobacz, no.
Kapitan gada.
A on gada, a on gada. On gada, porówno.
Piąta godzinka żeglowania. Idziemy wzdłuż teraz różnych wysepek tylko. Na początku się wydaje, że to wybrzeże, a podpływa, że to same wysepki. Znaczy, no my wiemy z mapy, że będą wysepki, ale Jak się płynie, to wrażenie jest zupełnie inne. 15:15, zmieniliśmy hals, idziemy znowu troszkę w morze, bo niestety nie dało się ominąć już tych skałek.
Jasiek, no dobrze, jak pójdziemy, bo teraz słuchaj, my jesteśmy w takim miejscu, w którym tu żeśmy mijali tą czerwoną boję.
No.
Ona tak sobie stoi, ale widzisz, ona jest na szlaku.
Mhm. No. Mhm.
Tu, nie?
No rozumiem.
I tu widzisz, to prowadzi szlak.
Aha, no tak.
A teraz ja bym chciał, żebyśmy weszli tu do tego, tu jest duży port.
Aha.
Tu.
No.
I tu zakończymy dzień dzisiejszy.
Dobra, nie ma sprawy.
Uważam, że jak dojdziemy, to jest niby 1,5 mili w linii prostej.
Mhm.
Czyli, no powiedzmy, może dwie, tak?
Po krótkim prawym odłożyliśmy się znowu na lewy hals i znowu mamy dobry kierunek jazdy. Ale fajnie wyglądają między tymi skałami, tylko ten żagiel wystaje, jak teraz się przesuwają. Zbliżamy się do porciku docelowego, który wybraliśmy. Na razie ukryty za tymi skałami jest, za wyspą. Ale już mamy ostatnie metry. Niedługo będziemy ściągać, zrzucać żagle. No i takie jest wejście tutaj do tego porciku. Jak widzicie, wchodzi się przy skałach. Typowo szkierowy już port. O.
Witamy.
Tak, no i tam kręcili wszyscy właśnie ci, co wchodzili, ale tutaj widać też stoją, ale tutaj jest jakoś płytko chyba bardziej. Patrzę tam na miejsca, czy jest coś pooznaczane, bo tu są wolne, zobacz, między tymi Y-bomami. Na wprost jest wolne jedno, drugie.
Tam na wprost, tak? A tu jest coś na żółto, ale
Gest.
Privat kein Liegeplatz für Gäste. Aha. Rozumiem.
Ale coś o gościach chyba tam też było.
To jest prywatne.
Niestety odpadła nam kamerka z rufy, więc będziemy tylko się opierali na tej, więc same podejście prawdopodobnie zrezygnujemy.
Tam jest napisane.
No już zacumowaliśmy, stoimy zaraz na wylocie. Tutaj miejsca dla gości zaznaczone niby na... No, porcik spory, jak widać. Schowany tak dookoła wyższe ta szkiery. Nazwa porciku Lerkils. Idę na lekki rekonesans po porcie. Sam, bo Ela troszkę nóżkę skręciła, jak byliśmy w szkierach. No więc została, nie namawiałem jej. No Pawciu też raczej nie chce się przemieszczać za daleko. No zobaczymy. No daleko tutaj nigdzie nie można iść, bo nic nie ma raczej. Ale może gdzieś tam wejdę na górkę. Sanitariaty zobaczę, gdzie są, także. Więc wszystko już wiadomo. Opłaty portowe płacone są w restauracji. Muszę zobaczyć jeszcze tylko, gdzie ta restauracja. No wiem oczywiście dzięki mądremu mojemu urządzeniu Vasco. No świetnie tłumaczy ze szwedzkiego teksty idealnie. Bo jeśli chodzi o wymowę, no to oni też tam różnie mówią i często niezrozumiałe jest tłumaczenie troszeczkę. No ale jak z kolei angielski, niemiecki, to też bardzo dobrze. No zgadza się. Tu jest bar jakby portowy. Główny wjazd od strony lądu do portu. I tablica, że witają w porcie Lerkils. A tu widok z wejścia do portu. Po lewej, po prawej stronie, tak na wprost nas prawie miejsca postojowe dla kamperów. No tam jakieś domeczki już w oddali. Widok na morze. Samo wejście i ogólnie port. No i z tej strony panorama portu cała, na wprost Bourbon stoi.
No i widać, że rybacy tutaj też działają. To klatki na kraby. No i słoneczko zachodzi nad Lerkil niedługo już. Ładna pogoda do końca dnia się utrzymała. Jutro według prognoz też ma być dobrze, no więc będziemy startować dalej. Chcemy się ustawić gdzieś bardzo blisko Göteborga, albo zależy od prognozy, wejść też do Göteborga. No zobaczymy. Więc dobrej nocki, spotykamy się jutro.